Siemanko, tutaj Robercik z Braci Luzik. Jedziemy sobie właśnie dzisiaj z Mateuszem na Street Battle Rzeszów. Podjechaliśmy właśnie na myjkę trochę opłukać auto. Mateusz jest bardzo podjarany, bo pokłada ogromne nadzieję, że w końcu dzisiaj z kimś uda mu się wygrać. No ja szczerze mówiąc nie jestem co do tego taki przekonany, ale oczywiście jeżeli mu się uda, no to z chęcią mu pogratuluję. Zaraz wsiadamy, Mateusz już kończy. Lecimy jeszcze po jednego ziomeczka, Kubę, którego być może będziecie mogli zobaczyć później w filmiku. I startujemy. Za jakąś godzinkę powinniśmy my być w Rzeszowie. To co? Wszystkich dzisiaj wyleczysz?
Oczywiście. Co do jednego.
No tak jak mówiłem. Bardzo się podjarał tym nowym downpipe'em i tym intercoolerem. Myśli, że jest szybki.
Patrz.
No patrz, dawaj. No ten Matiz pięknie, wyleczyłeś go.
To teraz Seicento.
Jesteśmy już w Rzeszowie, dojeżdżamy na Podpromie. No właśnie też dojechaliśmy, troszeczkę jestem w sumie rozczarowany, bo mam wrażenie, że tutaj większość osób przyjechała po prostu na imprezę, a nie na spota. Nie wiem, czy jesteśmy za późno, czy Mateusz zbyt powoli jechał, co się wydarzyło.
Cześć Mateuszku. Gdzie wy jesteście?
Właśnie dzwonimy, jest z nami jeszcze Kuba, który być może będzie bohaterem któregoś z przyszłych odcinków, a na razie nie będziemy zdradzać.
Siemano. A to nie było na Podpromiu? O, bardzo chętnie.
No jeden telefon troszeczkę nam rozjaśnił, okazało się, że pomyliliśmy miejscówkę. Znaczy Mateusz pomylił, bo to on za to odpowiada. I właśnie jedziemy na tą drugą, miejmy nadzieję właściwą.
Potem co trzeba.
O, patrz,
Elo.
co się nam trafiło.
Taksi. Ciekawe, ile bierze za kilometr.
No nie? Ładny.
Chyba dużo. Chyba że dla idei to robi.
Tak jest, policja tutaj się kręci. To znaczy, że jesteśmy na dobrym terenie, na dobrym miejscu.
Miejscu i o dobrej porze.
Na dobrej drodze, no.
Zdecydowanie. Teraz już nie mam wątpliwości. Te fury jednak trochę inne niż na Podpromiu tutaj stoją. Zaraz się przejdziemy zresztą, zobaczymy, pokażemy wam park maszyn, <laughs> że tak to ujmę. Troszkę takim Fast and Furious zajechało na samym początku. Nie wiem, czy tylko <laughs> ja takie miałem wrażenie, czy...
STI.
Czy coś w tym jednak jest? A trochę inne auto na pewno niż Fast and Furious. To już nie te lata samochodów. Mało jest aut z jakimiś tam winylami, neonami, tego typu modyfikacjami wizualnymi.
Siema.
Można umyć szybkę? Siema.
Siemanko. O, siema.
Dzwońcie po Karola, kurwa, siema.
No. A nie ma go tutaj?
Ty właśnie miałem do niego pisać, nie ma go?
Ci zaraz będzie.
Tak?
Aha, no to dobrze.
Wypił piwo.
O, cześć.
Karol wypił piwo, siema.
Siemka. To pojedziemy po niego i ten.
No, ja zaraz coś zaparkujemy.
Nagrywane jest odcinek.
Oczywiście.
Przywieziemy go najwyżej. Karol to jest oczywiście ten killer, który...
Z3. Karol z 3.
Karol ze 3, który w tarnobrzeskim półświatku no nie ma sobie równych. <laughs> Ale tak szczerze, widziałeś coś ciekawego, takiego naprawdę fajnego?
Tak naprawdę fajnego to
Bo ja tu się skupiam na nagrywaniu, ale no nie zwróciłem uwagi na nic takiego.
Nie oglądasz.
Dużo BMK, E39, jakieś tam 4.6, wiadomo, to jest na każdym spocie. Bez tego spot nie może się... <laughs> Można spotu uznać za udany, <laughs> jak nie ma E46.
L4 śmieć.
No tutaj coś takiego nawet fajnego.
190, 2, 3.
No.
Jeżeli rzeczywiście 2, 3 to nie. Dobra, gdzieś w prawo, no.
No wiadomo, dużo BMK, dużo Audi, kurczę, no.
A, tu jest ten.
Co, tutaj jest ostry?
Ostry.
Gdzie?
Ale to o.
Tą starą BM-ką przyjechał? No właśnie, mówimy tutaj, mówiliśmy o E46.
A tu coś masz z tyłu. Coś z Fast and Furious, nie jest to Integra przypadkiem zielona?
Uhuhu!
Nie, to nie Integra.
Tutaj coś dla miłośników JDM-u.
S13. Dobrze widzę? Dobrze.
Naprawdę kawał solidnej japońskiej motoryzacji. Dla mnie te auta naprawdę mają swój styl cały czas. Pewnie większość osób powie, że to wiocha, ale ja mógłbym czymś takim jeździć.
Ta 30 fajna maska karbonową.
Ty, no faktycznie.
Wide body.
Ciekawe jaki motor.
Chyba w złą stronę pojechałem, ale ciężko tu w ogóle gdzieś stanąć.
Tak, kot. Nie, to muszę aż... Nagrywasz to?
No, nagrywam.
Nagrywasz go?
Ogrywam. Kot.
Zrób mi zdjęcie. <laughs> Zrób mi zdjęcie.
Takiego szukasz?
No. Auto moich marzeń.
A tu Megane. Też bardzo ładny.
Nic ciekawego, tak? Chodźmy dalej.
Dobra, idziemy. JDM-y. Znaczy albo ten. Import tuner raczej. Bym powiedział. Co?
Co?
Import tuner.
Co to jest Import Tuner?
No taki styl amerykański uskuteczniany na japoński auto. Underground 2 i te sprawy.
Aha.
Cześć, w takim parkingu.
Tak, to podejdziemy tam, bo widziałem E46. To zaraz będziemy, za minutkę. Dobra, cześć.
Spacerujemy, chodzimy, oglądamy. Karola ze S3 niestety nie ma. Słynnego killera z Tarnobrzega. <laughs> Bo chilluje. <laughs> Cytując klasyka, to znaczy Karola. Pogadałem z nim chwilę wcześniej. Przyznam wam szczerze, że jest w sumie nawet spoko trochę aut, ale chyba się jednak delikatnie mimo wszystko spóźniliśmy. A masz coś <laughs> do powiedzenia w tej sprawie? <laughs> Dlaczego będzie chujowy materiał, to do Mateusza piszcie.
Nie mam nic do dodania.
<laughs> Co?
Co złego to nie ja.
<laughs> Dobra. Kuba, może dwa słowa. <laughs>
No, jestem po prostu zdumiony ilością samochodów w jednym miejscu.
Niekoniecznie jakością, ale...
Jakością czego? Aut? Jakością samochodów?
Ale no oczywiście są też fajne.
Nie, no
Zdumiony
Żeby nie było.
tak, no.
ilością aut, które nie nadają się w jakikolwiek <laughs> sposób, żeby tutaj być, prawdę mówiąc.
Ale to wiadomo, jak na każdym spocie, nie? To tak samo jak na imprezie w klubie, tak? <laughs> To jest dokładnie tak samo, no tego się nie przeskoczy.
No tak. Challenger SRT 8.
Fajny.
No fajny, bardzo fajny.
Damian z Laguny na pewno by się jarał. Preludka. No całkiem sympatyczny widok, chociaż wiadomo, nie jest to szybkie auto, ale
Tylko ten sticker na lewym błotniku.
no tak. A jest Clio Sport, do którego masz sentyment. Ja przyznam szczerze, też uważam, że patrz, jakie OZ-ki fajne ma, chyba takie jak ty miałeś, super legery, nie? Są ultralegery? Uuu, ultralegery na bogato.
Bardzo dobrze wspominam. E36 prawie tak ładna jak moja.
Co?
E36 prawie tak ładna jak moja.
Też w sedanie? Też w sedanie, no.
Też sedanie, ale bez lusterek amkowych.
To nie ma w ogóle podejścia do twojego. <laughs> Te lusterka robią robotę.
Dokładnie.
Kto siedzi we 3.6, ten wie. No dobra, tu już nic nie ma, nie ukrywajmy. Tutaj chyba przyjechali po prostu na zakupy. <laughs> Do sklepu ludzie.
Tu już pusto. Nie no, tam przecież ładna barwa.
<laughs> Chodźmy stąd. Nie wiem, tam coś jeszcze jest.
Dobra, zawijamy się, myślę. Nie ma co tu więcej drążyć tematu. Fiat PT 1313.
Co?
Ze zmienników.
Już dogrywam.
Czarne blachy TGH.
Old school baby.
On...
Patrz, zdjęcia sobie robią przy tym samochodzie.
Ty, no faktycznie.
Laski siedzą na masce, największe tłumy dookoła.
<laughs> No, twoje auto zgromadziło naprawdę rzeszę fanów. <laughs> Szczerze mówiąc. Nie jakiś tam McLaren, nie JDM, nie.
Ograj jeszcze tego McLarena 30, R33 i Mazda
Tylko Renault Sport i to Mateusza Renault Sport właśnie. Z tym czerwonym kubełkiem. Co mam jeszcze ograć?
E30. Karbonowa maska, fajne ringi, cooler, co świadczy, że auto ma turbo.
Ale o czym w ogóle mówisz?
No to E30, którą nagrywasz.
No, żeby była jasność, tak?
Mega szerokie felgi widzę, Toyo R8.
Mega mi się podoba.
Mega szerokie felgi Toyo R88. Czarny bandyta, no wygląda naprawdę zacnie.
Wygląda kozacko, ale to nie jest auto, które jest w stanie się szybko przemieszczać.
Wide body.
<laughs> No niestety.
Może i nie.
Ale no wygląda pięknie, no. Naprawdę kozacko. McLarena.
McLarena. Nie będę udawał, że wiem, jaki to jest model. To jest chyba 605, 675 LT, nie wiem.
Chyba 670S?
Mniejsza z tym.
Też nie wiem, no ale zobaczcie tutaj.
Tutaj mamy klasyk R33.
Zobaczcie ten tyłek.
Zobaczcie ten komin.
Co?
Komin HKS-a, Mugena, czy coś w tym stylu. Piękny.
No. Szkoda, że nie odpalony, no ale niestety nie mamy już teraz czasu za bardzo na to.
4 końcówka, 4 cale.
Dobra, pakujemy się do furki i zmieniamy miejscówkę, żeby jeszcze jakieś kreski ograć. Może z kimś wystartować, bo Mateusz się strasznie napalił, żeby kogoś wyciąć dzisiaj. 100, 100, znaczy 50, 55, 80.
80.
Trzyma ci się to troszkę. No jak widzicie, drodzy widzowie, też tutaj trzeba odstać swoje. Niestety. Uhuhu, tu coś dla mnie.
O, zetką bym pojechał.
<laughs> Zetką, co ty? Nawet się nie kompromituj. Nie no, z 350 Z mógłbyś pojechać, ale z 370 to nie dasz rady. They say. Tylko taka moja prośba. Nie wydzwoń tym razem, dobra?
Dobrze.
<laughs>
Postaram się.
Chociaż w sumie mielibyśmy sporo lajków. <laughs> To by się mogło sprzedać.
Dobry, przepraszam, panowie na ściganie.
Dzień dobry.
Tak, witam, witam.
Jakie ściganie, proszę pana, tu się nic nie dzieje. To jest kolejka do McDrive'a.
Tu nie ma wstępu. Tu trzeba mieć sportowe samochody.
<laughs> Pamiętaj, dobry start, szybka zmiana biegów i mamy to. Ładnie, ładnie. Zmiana biegu dobrze, udało się i przechodzimy. No i co, drodzy widzowie i drogie panie, jeżeli jakiekolwiek oglądają, rozjeżdżamy się, bo niestety, ale <laughs> barwa niebieska opanowała okolice.
Barwa niebieska opanowała okolice.
Zrobili panowie dyskotekę i wszyscy stracili ochotę do ścigania się.